Jest piątego sierpnia, godzina siedemnasta. Wyjechałem dzisiaj z Nordkapu i kieruję się tutaj. Tutaj byłem, może najpierw tak, tutaj pokażę. Tak wygląda Norwegia. Ja jechałem sobie w tej podróży Niemcy, Dania, Szwecja, Oslo, Lillehammer, Trondheim, tam przez Mo i Rana, Lofoty to to po lewej, Tromsø, Hammerfest, a teraz jestem na najbardziej wysuniętym yy, krańcu Norwegii, no i właściwie krańcu Europy. Tak to tu wygląda w, pomniejsz- w powiększeniu. Nordkapp. Turyst-, z turystycznych powodów, e, z powodów e, takich, że, mm, że ten przylądek jest e, wyżej położony, tak? W sensie wyżej, że em, wyżej nad poziomem morza, o. E, dlatego tam zrobiono centrum. Natomiast no tam dziewięćdziesiąt, no nie wiem czy dziewięćdziesiąt, ale połowa, pięćdziesiąt procent ludzi, którzy przyjeżdżają, no to oni, oni myślą, że jadą, yy, przyjechali, pojechali na Nordkapp, czyli byli na yy, tym krańcu takim północnym. No a to nieprawda, bo jak tu widać, coś tu jest innego. No, także jestem w tym punkcie teraz. Gdzieś tu. O, i będę, jest godzina piąta. Co prawda jest lekka mgła, ale tu mi gościu powiedział, który wracał z tamtej trasy, że, że, że ta mgła nie jest wcale taka straszna, tu ludzie by czekali, bo mówią, że nie wiem czy czekali, ale byli tutaj w okolicy dwa tygodnie i mówią, że teraz są warunki najlepsze. Także, że tutaj jest mgła, może tutaj też, ale tam, tam właśnie nie ma, jest dobrze. Także dziewięć kilometrów zajmie mi to w jedną stronę pewnie z trzy godziny, jak nie więcej, bo tu droga kamienista. Także jasno jest cały czas. Jest okej. No jasno, tylko jak jest mgła, to jest mglisto. <laughs> Ale teraz jest okej. No, także filmik nagram, jak już tam będę. Będę na krańcu północnym Europy.